Co jeszcze sprawia wielokrotny plon? Czytamy u Ewagriusza. Aby radował się z tego siewca i ustawicznie powierzał ci swe ziarna. To jest fragment zdania o tym, że ziarno przynosi wielokrotny plon, ale może przynosić jeszcze bardziej <laughs> wielokrotny plon. Dlaczego? Dlatego, że to sprawia radość siewcy. Jeżeli siewca się raduje, widząc wielokrotny plon, to wtedy ustawicznie powierza kolejne ziarna, żeby przynosiły jeszcze bardziej obfity plon, czyli żeby ta wielokrotność plonu się jeszcze pomnażała. Co sprawia wielokrotny plon? Krótko mówiąc, radość siewcy.